Dzień dobry, ja nazywam się Leonard Golański i dziś z Damianem Ożgą, który jest za kamerą, witamy Was z miejsca dobrze znanego, czyli z krakowskich Błoń, w tej nieomalże świątecznej aurze, mimo że jest końcówka listopada, ale udamy się zaraz na konferencję ESG oraz CSR w sporcie. Jesteśmy tutaj bardzo blisko Cracovii i właśnie tam na stadion przy ulicy Kałuży się udajemy. CSR, czyli społeczna odpowiedzialność organizacji, to różnego rodzaju działania klubów dla ludzi. Od projektów społecznych przez edukację dzieci, aż po akcje charytatywne. ESG to bardziej kompleksowe podejście. Ocenia trzy obszary: środowisko, społeczne relacje oraz sposób zarządzania. ESG to pytanie, jak klub dba o planetę, jak traktuje swoich kibiców, pracowników i przede wszystkim, czy działa etycznie i przejrzyście. A teraz zapraszamy już na relację z samej konferencji.
Fundacja Institute for Sport Governance jest międzynarodowym think tankiem zajmującym się poprawą jakości zarządzania w sporcie. Jednym z filarów naszej działalności jest edukowanie, wspieranie organizacji sportowych w zwiększaniu ich społecznej odpowiedzialności, czyli ich wpływu ich decyzji, ich działań na społeczeństwo i środowisko.
To jest temat ważny, który czasami jest w klubach piłkarskich niedoceniany i ten CSR czy ESG, które jest obszarem, którego realizacja w klubach sportowych jest bardzo ważna i pomaga też w zarządzaniu i tak dalej. I to jest główna przyczyna do tego, żeby ta konferencja czy takie spotkanie odbywały się co roku. No, na pewno ten networking, ale też wymiana poglądów, możliwość wysłuchania ekspertów. To jest coś, co jest taką wymierną korzyścią dla klubu piłkarskiego i możliwość też organizacji, pokazywania klubu jako tego, który dba o tą zrównoważony rozwój.
Przed momentem zakończyła się konferencja, w czasie której braliśmy czynny udział. Były poruszone tematy stricte piłkarskie, jak i również tematyka związana z pracą w klubie i pracą klubu. Na pewno tematem, który był nam najbliższy, jest temat zamkniętych boisk dla dzieci i młodzieży, jak i również osób starszych, między innymi popołudniami.
Tak, Cracovia z pewnością będzie kontynuować takie przedsięwzięcia, ponieważ są to bardzo istotne tematy i coraz więcej jest chętnych, coraz więcej jest prelegentów i Cracovia prężnie dogaduje się z różnymi instytucjami, które chcą właśnie takie informacje światu i środowisku przekazać. Dziękujemy za oglądanie tego materiału.
Damian Ożga.
Leonard Golański, Telewizja UKEN.